No hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z kolejnym pulą pytań. Jak on, ona widzi Waszą dalej to znajomość? Tak? Związek, znajomość. Teraz sobie przetasujemy kartę. Karty już były ogólnie przetasowane. Teraz wystarczy tylko wstrząsnąć nim i lecimy. Powiem Wam tak, jak może najpierw zaczniemy, jak widziała to znajomość ta osoba, o którą pytacie, o której myślicie. Widziała to znajomość, słuchajcie, poważnie. Miała wobec Was, zobaczcie, poważne plany stopniowo, mówię od razu. Tak, poważne, wiązała poważne z Wami plany, czyli jeżeli się spotkaliście oczywiście. Jeżeli jesteście w związkach, to nic się nie zmienia. Jeżeli jesteście na przykład na stopa, kolega, koleżanka, spotkaliście się czy coś, to wobec miała Was poważne plany. Tylko wyście po prostu to schrzanili. <clears throat> Z tego, co ja tu, kochani, widzę, to z zabawką również nie byliście dla tej osoby. Byliście bardziej taką przystanią stabilizacji, ciszy, spokoju, takie wiecie, harmonii. I po prostu chciała z Wami się ogarnąć, ożenić, założyć rodzinę. No ale żeście nawalili, no to już nie tej osoby, słuchajcie, problem. To i po prostu ta, co ta osoba dalej, jak traktuje tę znajomość. Ta osoba w tej chwili ustała w miejscu, zaczęła obserwować to z tego, co ja tu widzę. Sprawdzać Was zaczęła, czy zależy Wam po prostu, czy nie. Pod każdym względem, bo straciła do Was zaufanie. Widocznie dobrze zaniedbaliście, słuchajcie, tę znajomość, nawaliliście, że taka sytuacja się wydarzyła. No i uznała, że mimo, że jej zależy, po prostu z tej znajomości ma zamiar zrezygnować, bo już nie ma siły o to walczyć. Widocznie poświęcaliście jej mało czasu, tak. Przepraszam, piesek. Po prostu, wiecie, <laughs> poświęcaliście jej mało czasu i tak dalej. I po prostu dała się ta osoba już z Wami na spokój. No bo wiadomo, jeżeli ktoś myśli poważnie, tak, no to nie będzie w nieskończoność walczył, czekał. Jeżeli Wy się mało staracie, nie dajecie powodów do tego, żeby ta osoba stop, przystopowała, popatrzyła i tak dalej, no to popatrzy na Was i przestaje się starać, tak? Wiadomo, nie trzeba o kogoś walczyć, kto po prostu nas ma gdzieś. No i ja to tak widzę, no zależeć zależało, zależy, ale zrezygnowała z Was, po prostu idzie przed siebie dalej. W nowe idzie, można powiedzieć. Na razie powiem Wam szczerze tak, odpycha te osoby, co do niej startują, ma bardzo duże bicie, słuchajcie. I zajęła się sobą, pracą, karierą, tak, swoimi możliwościami, ale już po prostu o Was stopniowo zaczęła zapominać, także no, jak Wam zależy, no to teraz musicie Wy zdecydować, czy Wam serio na niej poważnie zależy i chcecie o to walczyć, po prostu się poddajecie i dajecie spokój tej osobie, nie robicie mętliku i tak dalej. Także co, kochani, trzymajcie się, cześć, będzie dobrze.